Ksiądz Michał Sołomieniuk, dyrektor Archiwum Archidiecezjalnego w Gnieźnie. Nasze archiwum to prawdziwy dom skarbów słowa. Nieustannie poddajemy nasze skarby słowa zapisane na papierze i pergaminie inwentaryzacji, konserwacji, ale również digitalizacji. Obecnie digitalizujemy mszał Fundacji Króla Jana Olbrachta z około 1500 roku, późnogotycki, wykonany na pergaminie, ręcznie, chociaż wtedy już istniał druk. Ma on szczególne znaczenie dla Gniezna, dlatego że właśnie jest darem od samego króla. Jednocześnie przedstawia bardzo wysoką wartość artystyczną ze względu na liczne miniatury, które do dziś nas zachwycają. Dzięki temu, że mszał ten zostanie całkowicie zdigitalizowany, będzie jego cyfrową wersję można u nas obejrzeć. Będzie to mógł uczynić każdy, kto pojawi się w naszym archiwum. A w przyszłości być może znajdziemy sposób na to, żeby można było go obejrzeć także bez przychodzenia do archiwum.